Weffels był absolutnym postrachem wszystkich kobiet, które zetknęły się z nim na Pawiaku. Jako kierownik zmiany na oddziale kobiecym realizował on szeroko zakrojony terror połączony z bezwzględnym rozpracowywaniem wszelkich przejawów konspiracji w więziennych murach. Nic zatem dziwnego, że polskie podziemie postanowiło wymierzyć zbrodniarzowi najwyższą karę. Jak wyglądały kulisy akcji likwidacyjnej Ernsta Weffelsa? Zapraszamy na kolejny film z okupowanej Warszawy. Partnerem odcinka jest firma Goldsaver, dzięki której możesz kupić złoto bez wychodzenia z domu i bez konieczności kupowania całej sztabki. Dzięki Goldsaver wystarczy, że przeznaczysz na zakupy np. 50 zł miesięcznie. Gdy uzbierasz wartość jednej uncji trojańskiej, otrzymasz autentyczną sztabkę z wybitym numerem seryjnym. Gwarantem transakcji jest firma Goldenmark, oficjalny dostawca kruszcu w Polsce od ponad 14 lat. Sama oferta jest niezwykle atrakcyjna. Sztabkę kupujesz bowiem przez cały okres zakupów po aktualnym kursie, dzięki czemu uśredniasz cenę zakupu całej uncji. Aby rozpocząć inwestycję, wystarczy założyć konto, a następnie kupować tyle złota, ile chcesz i kiedy chcesz. Jeśli cenisz sobie regularność, możesz zdecydować się na stałe zlecenie ze swojego konta bankowego, dzięki czemu otrzymasz dodatkowe 0,5% rabatu. Jeśli zarejestrujesz się z naszego linku w opisie, otrzymasz bonus w wysokości 100 zł do pierwszej swojej sztabki. Pamiętaj, że nikt nie zadba o twoje bezpieczeństwo lepiej niż ty sam. Ernst Weffels urodził się 8 stycznia 1909 roku w Krefeld w Nadrenii Północnej. Niewiele wiadomo o jego życiu. Z punktu widzenia historii II wojny światowej najważniejszym pozostaje dla nas fakt, że funkcję kierownika zmiany w kobiecej części Pawiaka, czyli na tzw. Serbii, zaczął pełnić od 1941 roku. Weffels nie dosłużył się jednak zbyt wysokiego stopnia, był zaledwie SS-szturmanem, czyli starszym szeregowcem. Nie przeszkodziło mu to jednak w okrutnym postępowaniu z więźniarkami. Jak wspominał jeden z więźniów Pawiaka, Bogusław Ustaborowicz, pseudonim Żar, który odegrał niebagatelną rolę w rozpracowaniu zbrodniarza, Weffels jest spokojny, opanowany, nie unosi się nigdy. Ofiary swoje potrafi wykańczać na zimno, nie pomijając żadnego szczegółu z góry opracowanego planu. Zjawieniem swoim na terenie więzienia budzi lęk nie tylko wśród więźniarek, ale i wśród stale jeszcze pełniących służbę strażniczek polskich. Historia więzienia na Pawiaku dalece wyprzedza okres II wojny światowej. Sam budynek tzw. Serbii, od samego początku przewidziany jako więzienie dla kobiet, powstał już w 1835 roku.
Za jego murami znalazły się takie postaci jak Natalia Gąsiorowska czy Róża Luksemburg. Nazwę Serbia ta część więzienia zawdzięcza okresowi wojny rosyjsko-tureckiej, zwanej również serbską, kiedy to w więzieniu umieszczono szpital wojskowy. Wraz z nastaniem okupacji Niemcy postanowili przejąć budynek na własne potrzeby, nie zmieniając jednak jego dotychczasowego charakteru, a Serbia w dalszym ciągu była więzieniem przeznaczonym dla kobiet, tym razem tych, które popełniły jakieś wykroczenie względem nowej władzy. Szacuje się, że za murami Pawiaka znajdowało się średnio 800 więźniarek, choć warunki tego miejsca pozwalały na równoczesne przetrzymywanie jedynie 250 osób. Trudne warunki pogarszał przy okazji sadyzm pracujących tam Niemców, spośród których szczególnie wyróżniał się Ernst Weffels. Głównym impulsem dla podjęcia decyzji o likwidacji Ernsta Weffelsa był fakt, że rozpracował on grupę lekarzy pośredniczących w przekazywaniu grypsów na wolność. Utracenie tej formy kontaktu z więźniarkami nie wchodziło w grę, a co więcej narażało na śmierć zarówno lekarzy, jak i biorących udział w tym procederze więźniarek. W tym procederze aktywnie pomagała mu groźna konfidentka Sabina Bykowska. Należało zatem działać, a jedynym rozsądnym wyjściem sytuacji było zlikwidowanie Niemca, które to zadanie powierzono grupie Agat, dowodzonej przez Adama Borysa, pseudonim Pług. Zanim jednak do tego doszło, należało przeprowadzić skuteczne i dokładne rozpoznanie celu likwidacji. To zadanie powierzono asowi akowskiego wywiadu, czyli Aleksandrowi Kunickiemu, pseudonim Rajski, który miał już na swoim koncie rozpracowanie takich zbrodniarzy jak Franz Bürkl czy August Kretschmann. Dzięki poprzednim akcjom Kunicki wiedział, że esesmani na Pawiak są przewożeni ciężarówką z Alei Szucha, która odjeżdża o stałych porach i tam wracają po 24-godzinnej służbie, by następnie pieszo udać się w kierunku swoich mieszkań. Jedynym problemem pozostawał fakt, że Kunicki nie dysponował rysopisem Weffelsa. Sporządzenie go zlecił jednej z wywiadowczyń, Ewie Praus-Płoskiej, pseudonim Ewa. Nie minął tydzień, a Ewa dostarczyła Rajskiemu dokładny rysopis Weffelsa, który okazał się, cytując wywiadowcę, wysokim blondynem o tęgiej, nalanej twarzy i bardzo charakterystycznych niebieskich, wyłupiastych oczach, którym zawdzięczał, że więźniarki nazywały go wyłupem. Ponadto udało się ustalić, że Weffels porusza się w mundurze, mieszka w okolicach Alei Szucha, do pracy jeździ co drugi dzień i zaczyna ją o godzinie 13. Jedynym, choć niebagatelnym utrudnieniem dla dywersantów był fakt, że po skutecznej akcji likwidacyjnej Franza Bürkla Niemcy wzmocnili posterunki, w związku z czym prowadzenie obserwacji na Alei Szucha było już niemożliwe.
Wytrawny konspirator znalazł jednak wyjście z tej sytuacji i jak wspominał, obserwację prowadziłem z trzech punktów, ze znajdującego się na placu na rozdrożu przystanku tramwajowego, z drugiego przystanku przy zbiegu Litewskiej i Marszałkowskiej oraz z wylotu Alei Szucha na plac Unii Lubelskiej.
Rozpoznania prowadził między 11 a 12:30 oraz 13:30 a 14:30. W pierwszym przedziale obserwował gestapowców zmierzających do pracy, a w drugim wracających z niej.
Po kilku dniach cierpliwość się opłaciła. Stojąc przy placu na rozdrożu, Rajski ujrzał Weffelsa. W miarę możliwości zlustrował go uważnie. Upewnił się, że to faktycznie poszukiwany esesman, po czym zwinął posterunek i wrócił tu po upływie 24 godzin.
Nazajutrz Polacy ujrzeli ciężarówkę, którą odwożono Niemców z Pawiaka do siedziby gestapo, a chwilę później wychodzącego z budynku Weffelsa.
Rajski czym prędzej polecił Ewie śledzić Niemca, która odprowadziła go do budynku przy ulicy Koszykowej 6, za którego bramą ten zniknął. Dowiedziano się zatem, gdzie mieszka zbrodniarz.
Gwoli absolutnego upewnienia się, że ów Niemiec to faktycznie Weffels, polecono Ewie powtórzyć rozpoznanie, tym razem jednak w towarzystwie Żara, który jako były więzień Pawiaka doskonale orientował się w załodze i mógł potwierdzić tożsamość śledzonego Niemca.
Po przeprowadzeniu ostatniego elementu rozpoznania Rajskiemu nie pozostawało nic innego, jak zakończyć dotychczasowe działania i złożyć stosowny meldunek pługowi, co nastąpiło 25 września 1943 roku. Do wykonania wyroku na szkodliwym gestapowcu pług wyznaczył czteroosobowy zespół drugiego plutonu Agatu. W jego skład weszli mianowany dowódcą akcji Kazimierz Kardaś pseudonim Orkan, drugi wykonawca Ryszard Dubniak pseudonim Daniel oraz ubezpieczyciele Henryk Zakrzewski pseudonim Kobza oraz Witold Juszczak pseudonim Kalina. Na kierowcę odpowiedzialnego za sprawny odskok wyznaczono Tadeusza Kostrzewskiego pseudonim Niemira. Uzbrojenie akowców stanowiły wisy, steny, kolty oraz granaty. Do pomocy wyznaczono również 5 łączniczek, spośród których 4 oddelegowano do transportu broni, a jedną z nich, Marię Stypułkowską pseudonim Kama, wytypowano do przeprowadzenia skutecznej sygnalizacji.
Jej zadaniem było spacerowanie w pobliżu mieszkania Niemca i zasygnalizowanie zespołowi poprzez przejście na drugą stronę ulicy Koszykowej, gdy ten pojawi się na miejscu.
Odprawy uczestników akcji prowadzono w mieszkaniu Kazimierza Kardasia w nieistniejącym dzisiaj budynku przy ulicy Świętojerskiej 18. Zbiórkę wyznaczono na godzinę 9, a od godziny 11 żołnierze zaczęli pojedynczo opuszczać lokal.
O 11:40 rozdysponowano w Parku Ujazdowskim broń, a 10 minut później uczestnicy akcji byli już na swoich stanowiskach. Wszystko szło zgodnie z planem.
Wykonanie wyroku miało odbyć się na rogu Koszykowej i 6 sierpnia, obecnie Alei Wyzwolenia. Okolica nie była zbyt przyjazna. Obok znajdował się główny gmach Gestapo, dowództwo SS i policji oraz dwa bataliony Schutzpolizei. Żeby tego było mało, 1 października, czyli w dniu wystawienia akcji, okolicę patrolował dodatkowo SS-man na konnej platformie.
Uczestnicy akcji byli pogrążeni w napięciu. Dzień był pogodny, ulice prawie puste, jedynie kilku ludzi czekało na przystankach, w tym dwóch oficerów niemieckich i dwie niemieckie pielęgniarki. Tymczasem 2 minuty po 12 tę popołudniową ciszę przerwała seria strzałów.
Jej autorem był dzierżący PMA Orkan, który o nadejściu Niemca dowiedział się za sprawą Daniela zdejmującego kapelusz, co było odpowiedzią na sygnał ze strony Kamy.
Egzekutor, ubrany w ciemny, rozpięty płaszcz i niebieski szalik, znalazł się w odległości zaledwie 5 metrów od SS-mana, w kierunku którego wystrzelił, jak się niestety okazało, niecelną serię. Weffels zaczął uciekać, jednakże Orkan nie zaniechał pościgu i pobiegł za Niemcem.
W pewnym momencie sytuacja mogła się bardzo skomplikować. Orkanowi drogę zaszedł granatowy policjant, który na szczęście uciekł na widok, nawiasem mówiąc, pustego karabinu Orkana. Egzekutor pospiesznie zmienił magazynek, dobiegł do słaniającego się na ławce Niemca i wystrzelił mu prosto w głowę.
Tymczasem na Alejach Ujazdowskich i ulicy Koszykowej trwała seria strzałów. Niemcy podjęli się konfrontacji z Polakami, którzy jednak skutecznie odpowiadali ogniem, tym samym osłaniając działania Orkana.
W pewnym momencie alejami przejechał patrol motocyklowy, który niechybnie wzmocniłby siły niemieckie, lecz został zneutralizowany eksplodującą Filipinką. W ułamku sekundy przy Polakach pojawił się kierujący samochodem Niemira, do którego wsiedli wszyscy akowcy, a następnie odjechali w kierunku konspiracyjnych dziupli.
Z gmachu gestapo przy Alei Szucha zaczęli wysypywać się Niemcy, którzy chcieli odpowiedzieć ogniem do Polaków. Jednakże było już za późno, Polaków nie było na miejscu. Odskok przeprowadzono wzorowo.
Cała akcja, mimo ucieczki podjętej przez Weffelsa, trwała zaledwie 2 minuty i 15 sekund i zakończyła się bez strat własnych. SS-man został zlikwidowany, więźniarki Pawiaka poczuły się bezpieczniej, a na pozostałych członków więziennej załogi padł blady strach.
Tajemnicą pozostaje, czy akcja likwidacyjna sprowadziła represję na ludność cywilną. Co prawda na początku października Niemcy zamordowali 22 mężczyzn i jedną kobietę, jednakże istnieją spore wątpliwości co do tego, czy można to wydarzenie wiązać z akcją wymierzoną w Weffelsa. Musimy jednak pamiętać, że podczas okupacji każdy medal miał dwie strony. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Aleksandrę Jakubiak, Julie Clark, Kamilę Lenarcik, Urszulę Babiuch oraz Ewę Ogrodnik.
A ponadto pragniemy serdecznie pozdrowić panów Damiana Dziedzica, Kubę Szafrańskiego, Tomasza Sadurskiego, Piotra Borkiewicza, Krystiana Dziarka, Radosława Kuśmierza, Damiana Stasika, Huberta Walasa, Pawła Smolińskiego, Pawła Łabno, Kamila Kubowa, Huberta Kędziorka, Miłosza Machaja, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Michaela Fendricha, Piotra Sadorskiego oraz Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.
Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.